Każdego ranka, kiedy otwierasz oczy, przed tobą pojawia się szansa. Okazja, by stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Nie dzięki wielkim skokom ani dramatycznym momentom, ale przez ciche wybory, które podejmujesz, zanim ktokolwiek inny to zauważy. To właśnie te decyzje, które na pierwszy rzut oka wydają się tak zwyczajne, tak niepozorne, stają się fundamentem życia niezwykłego. I tu kryje się prawda, której większość ludzi nie dostrzega. Życie niezwykłe nie powstaje z niezwykłych chwil. Ono buduje się na zwyczajnych chwilach, potraktowanych w sposób niezwykły. Świat często celebruje wielkie osiągnięcia, spektakularne przełomy, ale za każdą ogromną wygraną stoi długa ścieżka cichego, konsekwentnego wysiłku. Zwykłe dni, zwykłe zadania, codzienne decyzje powtarzane świadomie, aż w końcu sumują się w coś wielkiego. Pomyśl nad tym głęboko. Każdego dnia albo budujesz życie, jakiego pragniesz, albo wzmacniasz to, którego wcale nie chcesz. Każda decyzja, nawet najmniejsza, kieruje cię na jakąś ścieżkę. Nie ma tutaj neutralnego terytorium. Każdy wybór przybliża cię lub oddala od życia niezwykłego. Nie musisz czekać na idealne warunki, na doskonałą okazję, ani na wymarzony moment. Wystarczy ci dzisiejszy dzień, zwyczajny dzień i decyzja, by zrobić z nim coś wyjątkowego. I właśnie tutaj wielu ludzi się blokuje. Ciągle czekają. Czekają na lepszy moment, aż wszystko ułoży się perfekcyjnie, aż poczują się gotowi. Ale samo czekanie nie buduje życia niezwykłego. Ono je tylko opóźnia. Życie nie jest czymś, na co się czeka. Jest czymś, co budujesz kawałek po kawałku, chwila po chwili. Budujesz je, ucząc się panować nad swoimi zwykłymi dniami. Doskonałość wcale nie jest skomplikowana, tak samo jak niezwykłość. Sprowadza się to do robienia zwyczajnych rzeczy z niezwykłą dyscypliną, intencją i konsekwencją. Chodzi o to, żeby być obecnym w 100%, nawet gdy nikt nie patrzy. Chodzi o to, żeby stworzyć standardy, które nie zmieniają się w zależności od nastroju ani od okoliczności. Nie potrzebujesz specjalnych talentów ani perfekcyjnych warunków. Potrzebujesz jedynie gotowości, by traktować każdy dzień jak coś cennego, każdą chwilę jak coś ważnego.
Życie niezwykłe to nic więcej, jak nawyk zdyscyplinowanego traktowania każdego zwyczajnego dnia tak, żeby się liczył. Każdy, bez wyjątku. Dzisiaj porozmawiamy o tym dokładnie. Jak budować swoje życie krok po kroku, dzień po dniu. Nie przez czekanie na coś spektakularnego, ale przez opanowanie tego, co zwyczajne. Bo kiedy opanujesz dziś, potem jutro i kolejne dni, niezwykłość przyjdzie naturalnie. Życia niezwykłe często chowają się w najbardziej zwyczajnych miejscach, w prostych rutynach, w cichych nawykach, w decyzjach, które początkowo wydają się mało znaczące. Łatwo je przeoczyć, bo nie dają poczucia wagi. Ale zastanów się. Wszystko, co naprawdę ważne, zaczynało się od czegoś małego. Każde wielkie osiągnięcie, każda niesamowita historia sukcesu zaczęły się od decyzji, które łatwo było zignorować, bo wyglądały na zwykłe, codzienne. A jednak to właśnie te zwyczajne działania, powtarzane konsekwentnie, prowadzą do wyników naprawdę niezwykłych. Jak ktoś osiąga niezależność finansową? Rzadko dzieje się tak, że nagle trafiają na fortunę. O wiele częściej to efekt tego, że regularnie odkładają trochę pieniędzy, mądrze inwestują i zarządzają swoimi zasobami dzień po dniu. Jak ktoś zostaje ekspertem w swojej dziedzinie? Na pewno nie z dnia na dzień. To rezultat codziennej nauki, regularnego czytania, drobnego doskonalenia umiejętności przez miesiące i lata. Proces wcale nie jest widowiskowy, ale efekty zawsze robią wrażenie. Niezwykłe rezultaty to zawsze skutek zwyczajnych decyzji podejmowanych z intencją i konsekwencją. I właśnie tu zaczyna się prawdziwe wyzwanie. Konsekwencja jest cicha. Nie reklamuje się głośno, nie domaga się uwagi. Dlatego łatwo ją zignorować. Ludzie często szukają czegoś efektownego, przełomowego, czegoś, co w jednej chwili odmieni ich życie, ale z mojego doświadczenia wynika jasno, rzeczy efektowne rzadko trwają, drastyczne zmiany rzadko się utrzymują. To, co zostaje na długo i naprawdę tworzy życie niezwykłe, to cicha, spokojna dyscyplina, wybory dokonywane codziennie, z uwagą, nawet jeśli nikt ich nie zauważa i nikomu na nich nie zależy. Bo w głębi duszy wiesz, że każda decyzja ma znaczenie, każdy czyn coś zmienia.
Twoje obecne życie to po prostu suma codziennych decyzji, jakie podejmowałeś do tej pory. Jeśli dzisiaj kochasz swoje życie, to dlatego, że przez dłuższy czas dokonywałeś dobrych wyborów. Jeśli w pewnych obszarach nie jesteś zadowolony, to zwykle nie chodzi o pecha ani czynniki zewnętrzne, tylko o decyzje, codzienne, zwykłe wybory, które z czasem dodały się do siebie. Ale piękne w tym wszystkim jest to, że skoro te wybory stworzyły twoje obecne życie, nowe wybory mogą stworzyć zupełnie inne. W chwili, gdy to zrozumiesz i przyjmiesz do siebie, odzyskujesz siłę. Siłę, która pozwala ci odmienić wszystko, dzień po dniu. Pomyśl, jak potężny może być każdy dzień. Jeśli dziś postanowisz przeczytać tylko 10 stron dobrej książki, prawdopodobnie nie zauważysz żadnej zmiany od razu. Ale jutro znów przeczytasz kolejne 10 stron. Po miesiącu skończysz jedną książkę. Po roku przeczytasz ich kilkanaście. Po 5 latach twoje myślenie zmieni się radykalnie, wiedza poszerzy się ogromnie, a życie całkowicie się odmieni. Wszystko przez te 10 stron dziennie. To jest właśnie moc codziennej dyscypliny. To potęga małych wyborów, które kumulują się w czasie. Niezwykłe rezultaty nie wymagają niezwykłych działań. Wystarczy zwyczajne działanie, powtarzane nieprzerwanie. Wyobraź sobie swoje zdrowie w podobny sposób. Jeśli dzisiaj pójdziesz na spacer zaledwie 15 minut, może to wydać się niczym istotnym. Ale jeśli będziesz spacerować codziennie, przez miesiąc, poczujesz więcej energii. Jeśli będziesz to robić rok, twoje zdrowie zmieni się znacząco. A jeśli utrzymasz ten nawyk przez 5 lat, twoja długość życia i jakość życia mogą poprawić się w sposób, o którym nawet nie marzyłeś. Bez niczego spektakularnego, bez fajerwerków. Po prostu prosta, codzienna dyscyplina. Ta zasada działa wszędzie. W finansach, relacjach, rozwoju osobistym. Każda z tych dziedzin reaguje niezwykle mocno na małe, konsekwentne ulepszenia. Ale jest coś, czego nie możesz zapominać. Konsekwencja nie oznacza, że nigdy się nie potkniesz. To nie znaczy, że nigdy nie opuścisz dnia. Chodzi o to, żeby po każdym upadku szybko wracać do swoich nawyków, bo potknięcia będą się zdarzać. Życie nie jest idealnie przewidywalne. Zawsze pojawią się rozpraszacze, zawsze przyjdą błędy.
Ale konsekwencja nie polega na perfekcji, polega na wytrwałości. Na tym, żeby szybko zauważyć, że zboczyłeś z kursu i natychmiast wrócić na właściwą drogę. Ludzie naprawdę niezwykli nie są bezbłędni. Oni po prostu za każdym razem nieustannie podnoszą się po porażkach. Chcę, żebyś przemyślał siłę tego jednego, zwyczajnego dnia. Wystarczy tylko dzisiaj, żeby zmienić całą swoją przyszłość. Nie potrzebujesz perfekcyjnych warunków ani specjalnych zasobów. Potrzebujesz tylko gotowości, żeby użyć tego dnia w sposób intencjonalny. Podjąć małe decyzje, które pasują do przyszłości, jakiej pragniesz. Poprawić choć jeden drobny obszar. Wykonać jedną małą czynność. Zbudować jeden nowy nawyk. Bo te drobne działania dzisiaj zamieniają się w wielkie rezultaty jutro. Zwyczajne dni tworzą niezwykłe życie. Każdy wybór, jaki podejmujesz, działa jak kompas, choćby tylko lekko przesuwa cię w określonym kierunku. Na początku ta różnica wydaje się tak mała, że niemal niezauważalna. Wydaje się błaha. Ale jeśli ten drobny skręt powtarzasz przez dni, miesiące, lata, zmienia on całkowicie twoje miejsce docelowe. Życie nie jest kształtowane przez jedną dramatyczną decyzję, lecz przez setki, a czasem tysiące małych codziennych wyborów. Wyborów, które często wydają się mało ważne, a jednak to one determinują twój los. Wyobraź sobie, że każdego poranka wstajesz i dokonujesz tylko trochę innego wyboru. Co zjesz, jak spędzisz czas, co przeczytasz. Pomyśl, jak bardzo zmieniłoby to twoje życie po kilku miesiącach. Jeden mały wybór każdego dnia może zaprowadzić cię w zupełnie inne miejsce. Właśnie dlatego mówię, że przyszłość to nie jest coś, do czego się wchodzi. Przyszłość to coś, co się tworzy. Każda decyzja to krok w kierunku tej przyszłości. Każdy wybór prowadzi cię do jakiegoś przeznaczenia. I teraz spójrz na swoje finanse. Jak wyglądały w ostatnich 5 latach? Ale ważniejsze pytanie brzmi, jak będą wyglądały w następnych 5? Wyobraź sobie, że od dzisiaj, od tej chwili, decydujesz się odkładać każdego dnia tylko kilka dodatkowych złotych.
Na początku to się wydaje nieważne. Kilka złotych dziennie to drobiazg. Ale dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku te drobne oszczędności się kumulują. Dochodzi procent składany. Twoje bezpieczeństwo finansowe rośnie coraz mocniej. W końcu ta mała codzienna decyzja staje się różnicą między stresem finansowym a wolnością finansową. Jeden drobny wybór, podejmowany konsekwentnie, może zmienić całą twoją przyszłość. To właśnie tak potężne są twoje codzienne decyzje. Naprawdę nie żartuję. Twoje codzienne wybory kształtują nie tylko twoje okoliczności, ale twoją tożsamość. Za każdym razem, kiedy decydujesz się coś przeczytać, stajesz się mądrzejszy. Za każdym razem, kiedy odkładasz pieniądze, stajesz się bardziej zdyscyplinowany finansowo. Za każdym razem, kiedy wybierasz życzliwość, stajesz się bardziej życzliwym człowiekiem. Twoja tożsamość to nic innego jak suma wyborów, które powtarzasz. Stajesz się tym, co robisz regularnie, a twoje przeznaczenie naturalnie podąża za twoją tożsamością. Nie musisz gonić za przyszłością. Wystarczy, że staniesz się człowiekiem, który codziennie poprzez swoje wybory przyciąga taką przyszłość. Pomyśl o relacjach. Jak buduje się prawdziwie wielkie relacje? Nie dzięki jednemu wielkiemu gestowi, ani przez sporadyczne, okazyjne dowody miłości. Buduje się je małymi, codziennymi wyborami, takimi jak uważne słuchanie, jak okazywanie wdzięczności, cierpliwość, życzliwe, przemyślane gesty każdego dnia. Te drobne działania, powtarzane konsekwentnie, tworzą relacje niezwykłe. Relacje nie rodzą się w wielkich momentach. Powstają z codziennej troski, szacunku i uwagi. Twoje codzienne wybory kształtują relacje tak samo pewnie, jak kształtują każdą inną sferę twojego życia. Pomyśl teraz o zdrowiu. Małe decyzje, co zjesz, ile się ruszysz, jak poradzisz sobie ze stresem, to one tworzą twoją przyszłość zdrowotną o wiele bardziej niż cokolwiek innego.
Nie możesz zdecydować, że jutro będziesz w idealnej formie, ale możesz dziś podjąć zdrowe działanie. Możesz wybrać krótki spacer, możesz zjeść wartościowy posiłek. Każda mała decyzja staje się częścią twojej codzienności, częścią twojej tożsamości i w końcu twoje zdrowie staje się po prostu sumą codziennych, konsekwentnych wyborów. To samo dotyczy każdej dziedziny życia, kariery, finansów, rozwoju osobistego, a nawet szczęścia. I tu pojawia się wyzwanie. Codzienne wybory są tak łatwe do zignorowania, bo wydają się małe, niepilne. A co jest w tym fascynujące? To, co dziś wydaje się pilne, za rok zwykle nie będzie miało znaczenia. A to, co teraz wygląda na drobiazg, za jakiś czas może zmienić całe twoje życie. Ludzie bardzo często zamieniają to, co najważniejsze w długim terminie, na to, co wydaje się pilne w krótkim terminie. Reagują impulsywnie, zamiast wybierać świadomie. A kluczem do życia niezwykłego jest odwrócenie tej tendencji. Dokonywanie codziennych wyborów nie w oparciu o chwilowe odczucia, ale o swoje długoterminowe priorytety. Wyobraź sobie, że od dzisiaj każdą decyzję podejmujesz z jasną świadomością, kim chcesz być w przyszłości. Wyobraź sobie, że wybierasz na podstawie tego, co dla ciebie najważniejsze, a nie tego, co akurat odczuwasz w danej chwili. Pomyśl, gdzie mógłbyś być za 6 miesięcy, za rok, za 5 lat. Przyszłość nie dzieje się przez przypadek. Przyszłość jest zaprojektowana. Twoje codzienne wybory to plan budowy twojego życia. Albo świadomie tworzysz swoją przyszłość przez przemyślane decyzje, albo pozwalasz, żeby przypadek i okoliczności zrobiły to za ciebie. Wybór zawsze należy do ciebie. Zastanów się więc teraz szczerze, jaką przyszłość tworzysz swoimi dzisiejszymi wyborami. Gdybyś miał dalej żyć tak samo, podejmując te same decyzje, trzymając się tych samych rutyn, dokąd to wszystko cię zaprowadzi? Jeśli ta wizja cię nie ekscytuje, rozwiązanie jest proste. Zmień swoje wybory dzisiaj. Bo decyzje, które podejmiesz dziś, staną się jutrzejszą rzeczywistością. Nigdy nie jest za późno, żeby zmienić swój kurs. Czasem wystarczy mały skręt dzisiaj, żeby za jakiś czas znaleźć się w zupełnie innym miejscu. Pamiętaj.
Twoje przeznaczenie nie jest czymś sztywnym, raz na zawsze ustalonym. Ono jest elastyczne, reagujące, w całości zależy od twoich codziennych decyzji. Masz w sobie niesamowitą siłę. Siłę wpływania na swoje okoliczności, na swoją przyszłość, na swoją tożsamość. Tę siłę uruchamiasz przez to, co wybierasz dzisiaj. Wybieraj świadomie, wybieraj konsekwentnie. A twoje przeznaczenie naturalnie, nieuchronnie podąży za tobą. Każdy dzień ma znaczenie. Każda decyzja ma znaczenie. Nigdy nie lekceważ siły drobnych wyborów. To one kształtują twoją przyszłość, twoją tożsamość, a w końcu całe twoje niezwykłe życie. Wybieraj mądrze dzisiaj, a zobaczysz, że jutro zadba o siebie samo. Każde wielkie osiągnięcie, każdy niesamowity przełom to nic innego jak suma małych, konsekwentnych ulepszeń wprowadzanych codziennie przez długi czas. To fascynujące, prawda? Wielkość nie pojawia się nagle, w pełni ukształtowana. Ona rośnie stopniowo, powoli, czasem tak cicho, że prawie jej nie widać. Ale właśnie w tym powolnym, konsekwentnym wzroście tkwi prawdziwa siła. Małe, codzienne ulepszenia mają w sobie ogromną moc. Nie dlatego, że natychmiast zmieniają wszystko, ale dlatego, że z czasem kumulują się w sposób dramatyczny. Zastanów się, jak naprawdę dzieje się rozwój. Wyobraź sobie, że każdego dnia poprawiasz się zaledwie o 1%. 1% wydaje się śmiesznie mały, prawie niezauważalny. Ale właśnie w tym jest sekret małych kroków. Po miesiącu jesteś znacznie lepszy, po roku zmiana jest ogromna. A po 5 latach stajesz się osobą, której nie poznałbyś sprzed lat. Ten 1% dziennie, tak niewielka liczba, potrafi całkowicie odmienić życie. Najczęstszy błąd, jaki ludzie popełniają, polega na tym, że szukają wielkich skoków. Chcą natychmiastowych przemian, ogromnych rezultatów. Ale takie gwałtowne zmiany rzadko trwają. Nagłe sukcesy rzadko się utrzymują. Prawdziwa, trwała poprawa zawsze przychodzi stopniowo, powoli, świadomie. Chodzi tylko o to, żeby codziennie stawać się odrobinę lepszym.
Bo małe, powtarzane ulepszenia z czasem przekształcają się w wyniki, które wydają się wręcz niewiarygodne. To działa wszędzie. W zdrowiu, w relacjach, w karierze, w finansach. Pomyśl, jak możesz rozwijać swoje kompetencje zawodowe. Załóżmy, że każdego dnia uczysz się jednej nowej rzeczy, jednego drobnego zagadnienia lub umiejętności. Po tygodniu masz 7 nowych umiejętności, po miesiącu 30. Po roku twoja wiedza rośnie tak bardzo, że stajesz się o wiele cenniejszy zawodowo. I to nie wymaga wielkiego wysiłku, tylko drobnych, codziennych kroków. Niezwykłe mistrzostwo nie powstaje dzięki gigantycznym nakładom pracy jednorazowo. Powstaje dzięki codziennej konsekwencji. I tu kryje się coś ważnego. Codzienne doskonalenie buduje rozpęd. A rozpęd to jedna z najpotężniejszych sił prowadzących do sukcesu. Wyobraź sobie kulę śniegową, która toczy się po zboczu. Na początku jest maleńka, łatwo ją zignorować. Ale gdy się toczy, zbiera coraz więcej śniegu, robi się coraz większa, mocniejsza, szybsza. W pewnym momencie ta mała kulka staje się ogromna, nie do zatrzymania. Z codziennymi ulepszeniami dzieje się dokładnie to samo. Najpierw są niewielkie, ledwie zauważalne. Ale każdy drobny krok buduje rozpęd, a ten rozpęd sprawia, że kolejne kroki przychodzą łatwiej i szybciej. Zanim się obejrzysz, osiągasz rezultaty, o których dawniej tylko marzyłeś. Wszystko dlatego, że zacząłeś od małych działań i nie przestawałeś. Największym problemem, jaki spotyka większość ludzi, jest niecierpliwość. Wszyscy chcą rezultatów natychmiast, już teraz. Ale prawdziwe zmiany nie dzieją się z dnia na dzień. Dzieją się każdej nocy, w ciszy, krok po kroku. Potrzebna jest cierpliwość i zaufanie do procesu. Nie zawsze od razu zobaczysz efekty, ale one się dzieją. Pod powierzchnią. Dokładnie tak jak nasiona, które zasiewasz w ziemi. Na początku nic nie widać, ale pod ziemią kiełkują i rosną, aż pewnego dnia przebijają się na powierzchnię. Widocznie mocno, niepowstrzymanie. Twoje zadanie nie polega na tym, żeby wymuszać natychmiastowe efekty. Twoje zadanie to po prostu codziennie robić krok naprzód, wiedząc, że wyniki przyjdą nieuchronnie.
I jest w tym jeszcze coś niezwykłego. Kiedy codzienne doskonalenie staje się twoją rutyną, staje się częścią tożsamości. Nie jesteś już tylko kimś, kto coś robi. Stajesz się kimś, kto się stale rozwija. Kimś, kto się uczy. Kimś, kto osiąga. Kimś, kto konsekwentnie rośnie. A taka tożsamość sama w sobie przyciąga sukces, możliwości i spełnienie. Nie musisz już gonić za sukcesem. On sam cię znajdzie. Bo stałeś się człowiekiem, który naturalnie go przyciąga. I zapamiętaj jedno. Nie musisz zmieniać całego swojego życia od razu. Nie potrzebujesz radykalnych rewolucji. Potrzebujesz tylko drobnych, wykonalnych ulepszeń każdego dnia. Jeśli teraz w ogóle nie czytasz, zacznij od kilku stron. Jeśli nie ćwiczysz, zacznij od 10 minut. Jeśli twoje finanse kuleją, zacznij odkładać choć małą kwotę. Każdy drobny krok popycha cię do przodu, buduje pewność siebie i tworzy rozpęd. A potem te małe ulepszenia przemieniają się w potężne zmiany.